Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Supergość 123. Tak, powracam na YouTube'a. Sorki, że była taka, no, dosyć długa przerwa, bo 2 miesiące aż nie było filmu. Sorki, ale po prostu nie mogłem. A dzisiaj wracamy z serią taką, bo gdyby ktoś nie wiedział, było jakieś, już wchodzę na mój kanał. Sorki, że jak będzie trochę zacinało, ale mam nagrywarkę. Była taka seria kiedyś, weźmy sobie w playlisty. Była taka seria Top Video. I tu puszczałem właśnie różne wideo, na przykład 7 nagrań z Minecrafta. To było 2 marca 2019 roku. A mamy maj 2020 rok, dokładnie 16, jak ja to nagrałem. No. No dzisiaj jesteśmy takim filmikiem. Mam tutaj dwa nagrania. Kurczę, odpaliło mi się. Sorry. Mam tutaj dwa nagrania. Jeden top trickshots, bros, bro ball, a drugi też. Ale my sobie obejrzymy ten. Jak chcecie takich więcej odcinków, zostawić łapę w górę, więc subskrybuj tam na dole. Oczywiście, żeby was żadne nowe filmy nie ominęły, bo będę już coraz częściej, tak. Nie można wychodzić z domu, więc no, filmy będą trochę częściej, dobra. Uwaga, tam, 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 ja trochę filmiki obejrzałem, ale nie do końca, uwaga. Klikam spację, boom. Lecimy. Co tu będzie? O, no, to było takie średnie, przyznajmy, no. No zobaczcie, Colt tutaj, znaczy Mortis, no każdy by to chyba zrobił, taki fajny gracz. To jest Kai, zobaczcie, Kai pisze. No to już lepiej, w ogóle czemu na niebieski nick? Nie wiem, nie. A, bo to jest obserwujący chyba, okej. No tu ciągle trafia. No, Kai nie tak ciekawie. Ale dam łapkę w górę. No, to akurat był fajny. Ej, nie. <laughs> Ja chociaż może zobaczyć tu, włączyłem pełny ekran. Kurde, blacha, sorry. Kurde, jak ja dawno nie nagrywałem. Patrzcie. No Kai. Stary, pozdro dla ciebie. Nie wiem, skąd ty jesteś, w ogóle ty masz inny nick, ale dobra. Nie wiem, skąd ty jesteś. No jest takie trochę bez sensu tego, ale no nie wiem. No to już trochę ładniej, bo zobaczcie, od takiego jednego boksa, można tak to nazwać boksem.
Chyba można. Jak mi się to wydaje, taki no karton, okej? Załóżmy się, że to jest karton, to w sumie jest taki karton, okej. To chyba jest właśnie głównie z tym Kajem. Tu ładnie strzelił, bo jest dwa Kwanai Gaming. Nie wiem, czy to jest Kai. Nie wiem. No dobra, on ciągle gra Mortisem, jak widzimy. Wow, od jednego tego płotka odbił. I no Kai, teraz leci mordo, pozdro, naprawdę. Tutaj też jakaś akcja, też ultują, zawsze ultuje jak strzela, no w sumie fakt, tak najlepiej. No to też tak, bum, bum, bum. Dobra, co tu masz jeszcze, Kai, dla nas? No to też takie mało spektakularne, bo odbiłaby od tych kartonów trzech. Ale bardzo nic takiego nie zrobił niby, nie? Wow. Dobra, on ciągle tym Mortisem, no w sumie. No to już było fajniejsze, okej? Może obejrzymy ten drugi filmik. Chociaż nie wiem, bo już 4 minuty nagrania, więc nie wiem. W ogóle nie wiem, jaka będzie jakość tego. Co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Ej, co tu było? Tu taka akcja, Rosa trafia, Poco odbił niechcący, tu znowu Bibi, tu znowu Rosa, tu tak Bibi, no i Bibi trafia, no. Lekkie nieporozumienie, ale jest. Dobra. Teraz jest coś inny w końcu. Jakiś Drum Files, okej. Co to nam pokaże z Drum Files? Ej, co tu się stało? Bo nie widziałam dokładnie. O, tu nie było, że to jest bug, bo tu nie było kartona, to się odbiło, więc tu. No glitch. No, ona pokazuje. Rozwalił się ten. A tu właśnie się załapało. To trochę, no, niesprawiedliwe. Akutarta. Akutata! Co? <laughs> Nie wiem. Dobrze? Akutata. Jeju, jakie tu niki sobie dają. W ogóle coś. Akutata. Tata, tata, tata. Tata. Wow. Dobra, ja tu może nie będę tak mocno komentował. No to, no, co tu było? Trafiłaby sobie do bramki, słuchajcie. Trafił, aby zwyczajnie do bramki. Prawda, dobra, nie wiem. Puszczamy jeszcze. Kunani znowu, sopaka. To im zacina jak coś, nie mi.
Okej. No to też nic nie było, bo Abi teraz zultował i tak, o, taka mała myszka, tak, o, no. Nie było takie trochę, no, mech. Myślałem, że się odbije jeszcze, ale nie. Co to było fajnego? On żultował, a ona dobiła. No sobie dobra, fajna akcja, nie? No i zapromowali się, bo nikt dali. Fajnie. Okej, tu jest oblężenie. NFH, chyba o to chodzi, albo od tego Leo coś tam. Chyba Leo, Leo albo Mejmaso. Chyba Mejmaso chodzi. Czy nie? Zostanie pewnie jeden tu. O co chodzi? Nie mów, że kruk. Jo! Co zrobił chłop? Co zrobił? Uhu. Ale to jest mega mocne. W ostatniej sekundzie, dosłownie. No jakoś Leona na niewidce na solo. Tu podjeżdża. Kruk się odrodził, spoko. To są najwyżej właśnie starcia duo. Teraz się odrodzi Leon. Na pewno. Chociaż nie. Aha. To takie no. Myślałem, że się jeszcze zdarzy. Jakby nie. Tu 3 na 1. Wow, to jest mega skill albo fart. Jeszcze 10 HP zostało, no to gratki po prostu, nie? Tu masz ze sobą sojusz. A wy Colt nie ma jakby pary ze sobą. Bo zobaczcie, tu są trzy Rosy, tu czwarta, tu trzy El Primo, jeszcze Rudo, tam chyba czwarty, tu jeden Mortis. A i z Coltem chyba, okej. To wszyscy ze sobą jakby mają sojusz, nie? Pewnie Colt wygra. Okej, już ze sobą walczą. Colta nikt nie atakuje, a i co jest? Zostały Rozy, aby. No i wygra, mówiłem. Mówiłem, że Colt wygra. O, tu stara Pam, to jest nowa Pam. O właśnie. Jak chcecie odcinek z Brawl Stars, na moim kanale zostawcie przynajmniej 5 łapek w górę, ok? To nagram wtedy Brawl Stars. Okej.
Muszę was zawieść. Takim akcentem kończymy ten odcinek. Jeśli chcecie część drugą, sorry, zostawcie tam, nie wiem, 3 łapki w górę, druga część, 5 łapek w górę, odcinek z Brawl Stars. Ja się z wami żegnam i siema.